No kochani, jest godzina gdzieś po 20. No i zobaczcie, mamy tutaj kotka. To jest wesoła ciotka, Basiorek, Cypisek. Nie, tu jest wesoła ciotka, mamuśka. A to jest kto? To jest Basiorek. Tutaj, tak? Basiorek tutaj. Maciulek. No, nazbierało się, że się zacząłem gubić. No i tutaj idzie jeszcze pieszczoch. Tam dalej siedzi, o, te oczka takie ledwie, babcia. A Cypisek jak rozrabia, na drzewo niedawno wskoczył. No ale nie o kotkach chciałem rozmawiać. Tylko chciałem wam powiedzieć, że znowu przebudowałem przy tym domku willi to malutkie osiedle, ale przebudowałem to na okres taki przejściowy miesiąca, półtora, kiedy tutaj wstawię, o, jeszcze Gucio, kiedy wstawię tutaj te domki drewniane, oryginalne z ogrzewaniem. A póki co na razie wstawiłem, bo widzę, że kotki tutaj się gromadzą, wypierają Cypiska i Gucia z willi i te biedaki nie mają gdzie się podziać. I rozbudowałem to o te 3 domki mobilne, które już ci, co oglądają filmiki dłużej, to są zorientowani. I tak, tutaj wstawiłem domek mini lodówkę. To jest jedna. Tu drugi domek z pufy. To jest dwa. Tutaj tylko przyniosłem stąd te legowisko, wstawiłem do kartona, bo tutaj mamuśka lubi sobie spać. No i tutaj jest trzeci domek mobilny z obudowy maszyny do szycia. O. I tak to wygląda. Tu wcześniej był ten szmaciany domek, który jest poniewierany, bo na dach Cybisek wchodzi. Ci, co nie znają, to jeszcze podam, że tu jest rura plastikowa dwumetrowa.
Do której kotki sobie wchodzą. Tu leży jeszcze taki dywanik. Też kotki mogą się położyć. I to, co już mówiłem wcześniej, się powtórzę. Kleofas się wprowadził tutaj. Dzisiaj go 3 razy widziałem, jak wychodził stąd. Basiorek z kolei się wprowadził tutaj, do tego szmacianego domku. Także docelowo po tym okresie miesiąca, półtora wstawię te domki drewniane. Równo jakoś ładnie ustawię. O, cypisek wrócił. Będą z ogrzewaniem. I to wszystko podłączę tam do tych gniazdek, które są tutaj na ściance. Te 3 domki, czy 4, to jeszcze zobaczę ile. Tu jest tak gniazdko podwójne, prąd jest. W zeszłym roku to te domki były ustawione tutaj. Tu był jeden, a tu był drugi. W tym roku nie chcę takie ustawiać, żeby były na samym widoku, żeby wrogów w oczy nie kłuły. To będą ustawione tutaj. Zamówiłem 2 dywaniki elektryczne w Chinach po 29 zł. Mają wymiary 45 cm na 45 cm. No i nagrzewa się ten dywanik do temperatury 35-45 stopni. Patrzyłem na Ceneo. Są też takie porównywalne dywaniki, ale są droższe. Temperaturę cenę mają od 45 stopni wzwyż. No i Chińczycy nie podają mocy, nie znalazłem, ale w tych Ceneo, tam w tym dywaniku takim porównywalnym, to była moc 40 W. 40 W to jest tyle, co ja daję żarówki. W zimę dawałem żarówki 40-watowe, jak były większe mrozy 60 W. I w ten czas temperatura w domku była tam 20 stopni, a nawet wyżej. I był otwór niezasłonięty. Także widać, te dywaniki powinny zdawać egzamin. Przy czym ja je włożę do środka, ale przykryję sianem, żeby kot od razu na tej temperaturze, na tym ciepłym, aż tak rozgrzanym nie siedział, tylko żeby nagrzewał tą przestrzeń w domku. O, Romeo przyleciał. Romeo przyleciał. I tutaj jakiś duży kot na dwóch nogach idzie bez ogona, z papierosem. Idzie ciotka. Tak to się będzie kształtowało, plan wyglądał. No, Tola niestety została nadal. Jest za parkanem. Mamuśka w ciągu dnia to jest i tu, i za parkanem. Także chodzi do tej Toli, to tutaj przychodzi. Ale Tola nie przychodzi. Jak na razie. No teraz tylko czekać, kiedy przyjdzie. I w ogóle czy przyjdzie. No te dwa zuchy już w ogóle się od matki oderwały. Już im matka nie jest potrzebna. Już tu się dobrze czują, zaadoptowały się. No, Romeo się z nimi bawi, proszę, i się zaczepia. One też tam. Także już się znają. Jak to się mówi naukowo, zintegrowały się. O, nawet ciotka tutaj próbuje zaczepiać Gucia. Gucio się przyczaił. Także koty się dobrze czują w swoim gronie. Aha. Gucio cypiska zaatakował. No, a tutaj nasz pilot oblatywacz, łowca. Dzisiaj próbował znowu gołąbka złapać. Jest filmik. No nie będę mówił, z jakim to finałem. Zobaczycie filmik, to ocenicie sami, czy mu się udało, czy się nie udało, czy mu by się udało. A cypisek podchodzi.
Do Romea. Po prostu garnie do kotów. Zawsze przyjdzie w pobliże ich. To się położy, to zaczepia, to one jego zaczepiają. I tak się bawią. No, a ciotka z kolei tutaj z Guciem para do zabawy ewentualna. A Gucio lata. Ciotka się przyczaiła. A Gucio tutaj lata, proszę. Guciulek. A, nie wiem, co on tam. Jakieś robaczki łapie. A ciotka tutaj teraz się odwróciła w kierunku cypiska. A Gucio poleciał gdzieś tam w krzaczki. I tak to wygląda. Także chodzę, kręcę, krzątam się, przemeblowuję, stawiam, rozstawiam, wywożę, przywożę. I tak w kółko. Zawsze mi się wydaje, że następne ustawienie jest lepsze i bardziej do potrzeb kotków dostosowane. Tak patrzę, co one tam wykombinowały i staram im się dogodzić. Gdzieś za miesiąc z Chin, najpóźniej za miesiąc z Chin przyjdą te dwa dywaniki elektryczne. No tam w komentarzu pisałem, wtyczki mają niemieckie, a te wtyczki niemieckie to są takie płaskie, nieokrągłe bolce. No, są co prawda przejściówki, mógłbym przejściówkę kupić, zamówić też. Też tam u tych Chińczyków są. Tam niedużo, 5 zł czy ile. Ale nie będę się w to bawił w przejściówki. <clears throat> Tylko po prostu utnę kabel. Mam kable stare od telewizorów, radia, bo zawsze tutaj likwidują, to ja kable ucinam, żeby mieć końcówki, ewentualnie kable na przedłużacze. Także tam 5 minut i jedna końcówka przerobiona. O, tam Romeo się gania z cypiskiem. Podejdę nawet. Gucio się tu przyczaił. O, czy prawie, proszę. Bawią się, ganiają się.
Nie, a tutaj Romeo. Tak, Romeo? O, a tu Cypisek. Przed chwilą się ganiały z Romeo. Cypisek to jest taki, że zaczepia do zabawy sam. Podbiega, prowokuje. No, ciotka przyszła, a tu już Gucio jest. Ciotka, a nas Romeo. A Romeo się odwraca, bo tu Gucio jest. No i Gucio też chce się bawić, i Romeo też chce się z nim bawić. Jak się już ładnie bawią, dobierają w pary do zabawy, to dlaczego, jeżeli tutaj są razem, dlaczego by nie miały mieć domków? No to porobiłem mi te domki. O, tu właśnie mamuśka idzie. Widzicie, mamuśka idzie. Kicia, mamuśka, a gdzie masz tole? Kiciula, gdzie masz tole? O, poszła. Nie reaguje, nie zwraca na mnie uwagi. Kicia, gdzie jest tola? Taka czarna jak noc. Jak jest ciemno, to się nie odróżnia od tła. No, zaraz tu zobaczy te domki. O, tu jest ten domek z obudowy maszyny do szycia przenośnej. Już też tam sprawdza. A pasiorek się najadł, napił, to się schowa do tego szmacianego domku. Już tam przygląda się, przymierza. Tak, Kiciulek, będziesz wchodził? No, będzie wchodził. Widzicie, wszedł. O. To on lubi tutaj siedzieć, w tym domku. On sobie upatrzył ten domek. Proszę. O, tam jak się ganiają. Maluchy. Młodzież się gania. A ja jeszcze pójdę tutaj, bo tutaj gdzieś Julia była. Na ławce.
Zaraz zobaczę, czy ona jest. O, tu karmy nasypałem. Suchy. Rano nie będzie. A tam jest Maciuś, chodzi. Maciulek! Maciu, kiciu, kiciu, miciu! A Maciuś tu idzie. Maciuś ostatnio sobie zmienił miejsce do spania i śpi na korytarzu, ale tu za drzwiami na wycieraczce. I Maciuś ma takie cykle, że co miesiąc zmienia takie miejsce spania. A teraz gdzie ten Maciuś idzie? Tutaj idzie gdzieś. On tutaj lubi spać czy leżeć. O, jest Julcia, widzicie, ja tu planowałem do niej tam pójść, a ona mnie sama znalazła. Julinko, kicia. O, ciotka. Julcia, chodź. Jak ja wyjdę na dwór, to koty zaczynają się schodzić. Jak usiądę na ławce, to one zaraz też się porozsiadają wokół mnie i leżą. I co, Maciulku? Ty tutaj lubisz, nie? O, już przyleciała Julcia. No, aparat ma problemy z ostrością. Filmuję smartfonem. No to cierpi na jakości, ale no filmuję smartfonem, bo ma tą lampę LEDową, on mi oświetla. A tak to aparatem musiałbym lampę wziąć, a byłem na dworze, przewoziłem te domki mobilne. To nie wziąłem lampy, bo nie planowałem. No, wracam do pokoju, bo już się trochę narobiłem. Mało tego, też się spociłem, koszula mi się przykleiła. Ja już stary dziadek, 67 lat. To trochę tam porobię, schylę się, już się pocę.
O. Widzicie, jak za mną latają? Mamuśka, Romeo. Nie, ciotka. Ciotka. O, <laughs> poleciała mamuśka. Zrobiła trochę alarm. Nie wiem dlaczego na widok ciotki. No tu jest dziura, w której nocowała, zimowała w zeszłym roku Pusia. Ale Pusia się wyniosła. Teraz nie wiem, gdzie Pusia jest. Czasami się pojawia. A tu pajęczyna zarosła. Pusi tu nie ma. Poza tym, o, się ganiają. Julcia tam poleciała. Ciotka im pogoniła. A nasz sercowy Romeo znowu leży na płask. Widzicie, leży na płask. No, był komentarz, że on po prostu ma coś z sercem. Skoro on tak biega, biega, później znowu się kładzie. Tak za bardzo mi się nie chce wierzyć, ale coś zaczynam. O, cypisek przyleciał. Ja myślałem, że to Julcia, o, cypisek. <laughs> No i jak się będziecie bawić? Proszę. <laughs> Jak go pacnął, a ten zrobił salto. O, ten cypisek to zgrywus. O, na drzewo wejdzie. Wejdzie na drzewo. Wyżej wejdź, wyżej wejdź. No, no. Co, odpadasz? Odpadasz od drzewa? A kto tu się mi ocierał nogi? Julcia. Julcia, no. Muszę ją pogiziać chyba. Się dopomina. No chłodno się zrobiło, to zobaczcie, jak te koty się teraz rozrabiają. No i zaskoczenie dla mnie, bo Cypisek z Guciem się włączyli, teraz też latają, hasają, rozrabiają tutaj dookoła. O, o. Romeo z Julią, a to stare znajome, brat i siostra. Biegają, zobaczcie, młodzież biega, lata. A pan hrabia Maciuś niewzruszony siedzi. Siedzi jeszcze niezadowolony, bo mu tu przyszli, on przyszedł sobie na ubocze, żeby mu nikt nie przeszkadzał, oni mu przeszkadzają w kontemplowaniu. Maciuś to jak mnich na osobności.
A tu kto tu jest? Tu Julcia, to tam chyba Cypisek. Tu Julcia, a tu Cypisek. No, zobaczył ciotkę, ogonek w górę. Ciotkę zna i lubi ciotkę. Bo ciotka to jest taka młodzieżowa ciotka. Ła! Apsik, na zdrówko. No tak mówię, że pójdę do domu, do pokoju, bo się spociłem i idę, idę i zawracam znowu. Boże, jak te koty mnie kręcą. A mógłbym je godzinami oglądać, się z nimi bawić. Jak patrzę, to takie się cieszę, raduję. Lepiej mu się robi na duszy. No i idę, bo już się czuję osłabiony. Się nogi zaczynają uginać. Lampa już się świeci, żółte światło, ciepłe. Przyjemnie. Zobaczę jeszcze tylko na koniec, no koty zostały tam, widzicie? Tam wracają na pewno. Ja idę, one nie wracają za mną. Tylko tutaj jeszcze sprawdzę Basiorka, bo on jako jedyny tu został. A Basiorek to jest wiekowy kotek. On jest rówieśnik Maćka gdzieś. Tak przypuszczam. O, widzicie? A Basiorek jest w domku.